Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ja chciałbym w dalszej części tej prezentacji przedstawić Państwu dotychczasowe ustalenia dotyczące szlaku migracyjnego, który został wytworzony przez władze białoruskie i wskazać na te punkty, które pokazują, że ten szlak migracyjny jest pod stałą, bardzo dokładną kontrolą Kremla, Mińska. Wskażemy również na te dokumenty, których prawdopodobnie Państwo do tej pory nie znają, a które pokazują, że te decyzje o charakterze legalnym, formalnym są kluczowe do tego, żeby migranci pojawili się na naszej granicy, na pograniczu białorusko-polskim. Szlak migracyjny został wytworzony przez struktury białoruskie, struktury państwowe, które w jednoznaczny sposób angażują się w naganianie szlaku migracyjnego. W te działania włączają się najważniejsze instytucje państwowe z prezydentem Białorusi na czele, M S Z-em białoruskim, strukturami siłowymi, oczywiście służbami specjalnymi, służbami wojskowymi łącznie, ale także w, w porozumieniu i w, we współdziałaniu z szeregiem instytucji kontrolowanych przez władze białoruskie. Na potrzeby szlaku migracyjnego utworzone zostały w ostatnich miesiącach połączenia lotnicze z Bagdadu, Stambułu, Damaszku, Bejrutu czy Moskwy. Od maja do sierpnia udało się władzom białoruskich, białoruskim ściągnąć tymi szlakami migracyjnymi ponad dziesięć tysięcy osób. Te osoby przebywają i wciąż dolatują do Białorusi i tam są, przebywają legalnie, są zgodnie z procedurami przyjmowane na terenie Białorusi. Władze w Mińsku szukają wciąż nowych tras. Wiemy o próbach nawiązywania nowych połączeń, wiemy o umowach z różnego rodzaju państwami w sprawie ruchu bezwizowego. To wszystko pokazuje, że władze białoruskie próbują napędzać ruch migracyjny i kierować jego na terytorium Unii Europejskiej. Jak wspominałem, jeszcze będę to pokazywał na konkretnych przykładach. Migranci, którzy trafiają na Białoruś, są tam legalnie. Zdarzają się wręcz przypadki, kiedy to ludzie, którzy trafiają na lotnisko w Mińsku, są od razu zawracani tam, skąd przybyli, bowiem jakieś formalności nie zostały przez nich dopełnione. Z naszych informacji wynika, że średnio za przelot na terytorium Białorusi po to, żeby dostać się dalej na zachód, płaci się od dwóch tysięcy do dwunastu tysięcy dolarów. Ta różnica jest między innymi zależna od tego, jaki pakiet, mówiąc kolokwialnie, chcą migranci wykupić. Ten najdroższy Można by nazwać pakiet premium. Jest to pakiet, który również zakłada wprost doprowadzenie migrantów na sam teren przygraniczny i pomoc w przekroczeniu granicy z Polską. W ten, ta, ta cała machina migracyjna to nie tylko pomysł na zemstę i destabilizację naszego regionu, ale również konkretne zyski dla instytucji, które zostały dotknięte sankcjami unijnymi. Wiemy, że te podróże opłacane przez migrantów są sposobem na reperowanie budżetu różnych instytucji, które ucierpiały wskutek sankcji unijnych. Poproszę następny slajd. Cały szlak jest kontrolowany przez władze Mińska. Za chwilę pokażę, jak to konkretnie wygląda. Na pierwszym etapem to jest etap poszukiwania osób, które chcą trafić do, na Białoruś. W to angażują się przede wszystkim biura podróży kontrolowane przez władze na Białorusi. To one szukają osób, które są chętne do tego, żeby trafić na zachód Europy. Migranci płacą nie tylko za przelot, ale również opiekuna, jeżeli są i muszą prze, prze, przelatywać przez tak zwane huby transportowe, czyli przez przesiadki jak w Moskwie czy w Stambule. Oni są w całym tym procesie transportu na Białoruś, mają opiekę różnych osób, które pomagają im dostać się na Białoruś. Do Mińska, na mińskie lotnisko trafiają osoby, które przebywają na Białorusi legalnie, mają zgodę władz białoruskich, mają stosowne zaproszenia. Za chwilę pokażę, jak takie zaproszenia wyglądają. To jest to terytorium, na którym oni przebywają w sposób zgodny z przepisami. Pierwsze dni migranci spędzają w hotelach mińskich. To jest ten etap, gdzie kilka, przez kilka dni mają pobyt w stolicy białoruskiej. Oni są tam kwaterowani w różnego rodzaju hotelach, często państwowych, kontrolowanych przez władze białoruskie. I pogranicznicy są później tą strukturą, która jest odpowiedzialna za transport dalszy. To pogranicznicy są również przewodnikami migrantów na teren sam przygraniczny. Poproszę o następny slajd. Na miejscu w krajach, z których próbuje się zachęcić migrantów do podróży na zachód Europy, działają różnego rodzaju oferty biura podróży, prezentują takie oferty reklamowe podróży do Europy. To kilka przykładów, jak taka kampania reklamowa wygląda. Jeden, jedna z firm reklamuje się z hasłem, że Białoruś to jeden dzień z Życia. To trochę przewrotnie można by rzec, że rzeczywiście dla tych migrantów Białoruś jest tylko chwilą po to i na to oni liczą, żeby dostać się na zachód, na zachód Europy. Ale żeby było to możliwe, to pierwsza sprawa inicjująca cały proces to zaproszenie. To jest skan konkretnych dokumentów, które są wystawiane przez białoruskie biura podróży biorące udział w tym procesie nielegalnego, nielegalnej migracji. Takie dokumenty wystawione na konkretne osoby pozwalają rozpocząć procedurę transportu na Białoruś. Bez takiego zaproszenia nikt na Białorusi nie może się pojawić, bowiem zostanie za, zawrócony. Tutaj strzałką wskazaliśmy na jeden ważny element, to jest pieczątka, formalna pieczątka władz białoruskich, które zatwierdzają tego typu dokumenty podróżowe i bez również takiej pieczątki taki dokument jest nieważny. Poproszę dalej. Tutaj mamy do wymienione kilka zaledwie z firm transportowych, które zajmują się tym szlakiem migracyjnym. One de facto są tymi liniami, które dowożą migrantów na Białoruś. Wiemy, że część tych podmiotów, które czasami brzmią zupełnie egzotycznie, ale one są również kontrolowane przez kapitał białoruski, czy to są firmy częściowo po prostu z udziałem białoruskich władz. Administracja białoruska wciąż poszukuje nowych firm, nowych kierunków, które można byłoby wykorzystać do transportu migrantów. Poproszę dalej. To jest dalszy, dalszy dokument, który prezentuje już ostateczną zgodę władz białoruskich na pobyt migrantów na terytorium Białorusi. Również zaznaczamy strzałką konkretną pieczątkę, która jest równoznaczna z przyznaniem wizy na Białoruś. Ta pieczątka została w tym przypadku pokazana na takim zestawieniu dotyczącym kilkudziesięciu osób, które zostały, zyskały zgodę na wjazd na Białoruś. Proszę dalej. Jak mówiłem, często migranci trafiają do Mińska, tam mają kilka dni przed dalszym transferem na zachód kraju. Często wykorzystują te, te, ten czas do tego, żeby Mińsk zwiedzać, a jedna z fotografii też publikowana przez media w Polsce pokazuje, że na lotnisku w Mińsku trwa normalna odprawa takich osób, które tymi szlakami migracyjnymi trafiają na lotnisko białoruskie. Dalej poproszę, tutaj, szanowni państwo, prezentujemy państwu dokument, który jest Rezerwacją z, dla konkretnych osób, które do Mińska trafiły. Ta rezerwacja została założona w jednym z hoteli, które biorą udział w tym procederze migracyjnym. Hotel Planeta, znajdujący się w Mińsku. To jest ten hotel, który wystawił ten dokument potwierdzający rezerwację. To jest również hotel, który jest bardzo mocno zaangażowany w ten proceder migracyjny. Z danych, które można ustalić, wynika, że najbliższy weekend można tam spędzić za dwieście złotych za osobę. To jest cena jednego noclegu. Dalej, po krótkim pobycie w Mińsku migranci są przewożeni na zachód, trafiają albo w miejsce, można powiedzieć, skoszarowania, gdzie są grupowani, czekają na możliwość przedostania się nielegalnego na teren Polski. W tych działaniach, w tych zarówno podróżach na zachodnie część Białorusi, jak i później w już konkretnej drodze na pogranicze biorą czynny udział pogranicznicy białoruscy. Straż Graniczna na bieżąco publikuje filmy, które pokazują, jak pogranicznicy instruują migrantów, jak przechodzić, biorą również udział w próbach niszczenia zabezpieczeń granicznych ustawianych przez Wojsko Polskie i Straż i, i zabezpieczanych przez Straż Graniczną. Proszę dalej, te dokumenty, które Państwu prezentowałem, to jedynie drobny wycinek. Dzisiaj wiemy, że ta skala migracyjna, która jest pod ścisłą kontrolą władz białoruskich, jest prowadzona w sposób systemowy, na bardzo dużą skalę. W najbliższych minutach czy godzinach upublicznimy na stronach rządowych gov kropka pl ukośnik służby specjalne szereg dokumentów, które pokazują masowy, masowy udział władz białoruskich w sprowadzaniu migrantów z różnych kierunków, głównie irackiego. Te dokumenty, które zostaną Państwu zaprezentowane, dotyczą kilkuset osób, które dostały realnie zgodę i wszelkie dokumenty wizowe od władz białoruskich. Następny slajd proszę. Jak już wspomniała, wspominała wiele razy pani rzecznik Straży Granicznej, migranci są przekonani, że mogą w łatwy sposób z Białorusi dostać się na zachód Europy, głównie do Niemiec. To jest ten kraj docelowy. Oni w rozmowach coraz częściej przyznają, że zostali oszukani przez władze białoruskie, że oni liczyli na to, że w sposób łatwy po dostaniu się na Białoruś dostaną się do Niemiec, do tych bogatszych, najbogatszych krajów Europy, to tam chcą jechać. Polska jest tylko krajem transferowym dla nich i oni często są wręcz zaskoczeni, że jest taki kraj jak Polska. Spośród tysiąc osiemset osób, które zostały zatrzymane przez Straż Graniczną, jedynie czterdzieści cztery procent były zainteresowane złożeniem jakichkolwiek wniosków w Polsce związanych z pobytem w Polsce.
Jak wspominała pani rzecznik, również w tym transporcie dalej na zachód, bo ten szlak migracyjny nie kończy się na Polsce, są, pomagają różnego rodzaju przewoźnicy. Ponad dwieście takich osób zostało już zatrzymanych na, przez Straż Graniczną w tym pasie stanu wyjątkowego bądź też w innych miejscach Polski. Ostatnia uwaga to zwrócenie Państwa uwagi na kilka głównych celi, celów, które, które są realizowane przez reżim Łukaszenki w tym procederze migracyjnym. Przede wszystkim jest to zapowiadana już wiele razy przez Aleksandra Łukaszenkę zemsta na Polsce, Litwie czy całej Unii Europejskiej za pomaganie białoruskiej opozycji. To jest ten krok, który Łukaszenka zapowiadał na początku naszego roku. Mamy również do czynienia poza destabilizowaniem naszej granicy również z próbami prowadzenia różnych operacji psychologicznych czy informacyjnych obliczonych na polaryzowanie naszego społeczeństwa, na podsycanie różnego rodzaju emocji i sporów. No i ten cel najważniejszy, czyli próba destabilizowania naszego państwa przez utworzenie szlaku migracyjnego. Dzisiaj wiadomo, że ten szlak migracyjny jest bardzo dobrze zorganizowany, dobrze kontrolowany i bardzo efektywnie kontrolowany przez władze białoruskie, które mogą nim grać, mogą zmieniać kierunki, mogą wzmagać, wzmacniać albo stopować ten szlak migracyjny. Dziękuję Państwu, to tyle w mojej prezentacji.